Wróżkowie Chrzestni byli przez wiele lat jedną z najpopularniejszych kreskówek. Śmiało można uznać, że wraz ze SpongeBobem wróżkowie rządzili wspólnie Nickelodeon. Serial wygrywał nagrody, oglądalność rosła i wydawałoby się, że to będzie trwać i trwać. Z czasem nastąpiły jednak pewne zmiany, a ta niegdyś popularna kreskówka straciła widzów, po czym finalnie została zakończona w 2017 roku. Co jest powodem upadku? Jest 6 września 1998 roku. Premierę ma pilotażowy odcinek Wróżków Chrzestnych, wyglądający kompletnie inaczej niż znani nam później wróżkowie. Timmy miał tutaj czerwone włosy, a może bardziej rude. Pilot ten został stworzony przez Butcha Hartmana. To właśnie ten słynny animator w następnych latach będzie powodem ogromnego sukcesu serialu, a końcowo jego upadku. Hartman wówczas od wielu lat pracował w branży, przed Nickelodeon zajmował się animacją przy Johnem Bravo i Laboratorium Dextera z Cartoon Network. Chciał jednak stworzyć coś własnego. Narysował Timmy'ego, który początkowo miał nazywać się Mike, tak jak brat Hartmana. Jednak bracia się pokłócili, dlatego jest Timmy, a nie Mike. Następnie stworzył Wandę, początkowo miała na imię Venus oraz Cosmo. Studio Hanna-Barbera oraz Cartoon Network odrzuciło jego pomysł, dlatego udał się do Nickelodeon. Każdego tygodnia produkcję oglądało ponad 14 milionów dzieci i blisko 11 milionów dorosłych. Widzom spodobała się idea chłopca, którego życie, lekko mówiąc, nie jest kolorowe. Przez co, uwaga, pojawiają się wróżkowie spełniający życzenia i dodający kolorów do jego szarej codzienności. Bo powiedzmy sobie szczerze, sama estetyka animacji wróżków nigdy nie była ani wybitna, ani specjalnie wyróżniająca się. Kreska jest dość prosta, same rysunki i tło dość zwyczajne i niezbyt zapadające w pamięć. Serial został jednak pokochany nie za styl animacji, a za wróżków i specyficzny humor oraz dość stereotypowe przedstawienie bohaterów, jak na przykład ojca Timmy'ego, który zazdrości sąsiadowi. Mieliśmy też typowego nielubianego nauczyciela pracującego wręcz za karę, opiekunkę Vicky, która znęcała się nad Turnerem, jego kolegów nerdów, czy tą popularną dziewczynę ze szkoły. Tym samym postacie były dość niewymyślne i typowe. Robotę robiła tu właśnie ta magiczna strona. Świat wróżków i sami wróżkowie, będący tak naprawdę na każde zawołanie Timmy'ego. No, szczególnie Kosmo. Żarty były jednak zabawne, a przynajmniej ja takie odbierałem, będąc dzieckiem. Twórcy tworzyli także specjale, crossovery z innymi animacjami, jak na przykład z Jimmym Neutronem, i produkcja była na fali popularności. I tak mijał pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i piąty sezon, które zostały wyprodukowane w 5 lat. Z czasem jednak wszystko zaczęło się zmieniać. Kierownictwo Nickelodeon z czasem nie było dobrze nastawione do dalszej produkcji wróżków. Zwracali uwagę, że program jest wypierany przez SpongeBoba. Co więcej, Nickelodeon wycofywało produkcję Wróżków Chrzestnych 5 razy. Tak, dobrze słyszysz, 5 razy. Jednak za każdym razem produkcja i tak była wznawiana. Finalnie powstało 10 sezonów. Tu dochodzimy do pierwszego problemu. I dotyczy on nie tylko Wróżków Chrzestnych, ale także wielu innych produkcji, takich jak SpongeBob czy Simpsonowie. Kreskówka zaczęła się zużywać. Jak bardzo brutalnie by to nie zabrzmiało, to zadajcie sobie pytanie, jak długo można oglądać to samo? To tylko kwestia czasu, gdy pomysły zaczną się kończyć, a widzów będzie coraz mniej. Niemożliwe jest ciągnięcie kreskówki w nieskończoność na tak samo dobrym poziomie. Niezależnie jak bardzo serial jest przez nas kochany, popularny i rozchwytywany na całym świecie, prędzej czy później zacznie się nudzić i wypala. Żarty staną się stare i powtarzalne. Motyw będzie monotonny, a pomysłów na kolejne odcinki i przygody zacznie brakować. W takim momencie twórcy mają dwie możliwości. Pierwsza to zakończyć produkcję w dobrym momencie, a najlepiej w wielkim stylu, na przykład tworząc pełnometrażowy film, który będzie niejako podsumowaniem całości. Tak na przykład został zakończony Ed, Edd i Eddy. Można także zakończyć zwykłym odcinkiem, właściwie kierując fabułą przez te ostatnie, no jak na przykład przy Wodogrzmotach Małych. Bo zadajcie sobie pytanie, czy wolicie takie Pingwiny z Madagaskaru zakończone po 3 sezonach lub Wodogrzmoty Małe, gdzie z jednej strony czujemy pewien niedosyt, ale z drugiej, patrząc w przeszłość, wiemy, że kreskówka została dobrze poprowadzona i po prostu uwielbiamy. Czy może jednak wolicie na przykład SpongeBoba, który po tylu sezonach staje się kompletnym tasiemcem i w zasadzie to nie wiadomo, o co tam w ogóle chodzi. I to jest pierwsza opcja twórców animacji, czyli zakończyć w odpowiednim momencie. Istnieje jednak druga możliwość. Możliwość, którą wybrał twórca Wróżków Chrzestnych i Nickelodeon. Gdy kreskówka zaczyna się nudzić, wypalać i staje się monotonna, można zacząć dodawać nowe wątki, nowe postacie, czy zmieniać humor, aby utrzymać widza. Tylko po to, aby urozmaicić całość i utrzymać produkcję przy życiu. To wszystko dzieje się jednak kosztem kreskówki i kosztem widzów. I tu mamy główny problem Wróżków Chrzestnych. Program został rozciągnięty, emisja trwała 16 lat i powstało 10 sezonów. Butch Hartman oraz Nickelodeon postanowili zwyczajnie wyprodukować jak najwięcej. Tym bardziej, że Hartman czuł najpewniej presję z powodu sukcesu i dobrych wyników SpongeBoba i chciał dorównać tej kreskówce. Butch Hartman zwyczajnie kochał swoją pracę, uwielbiał rysować i tworzyć. Hartman chciał tworzyć do tego stopnia, że kilkukrotne anulowanie serialu przez Nickelodeon go nie zraziło. W tym celu, aby program nie stał się monotonny, zaczęto dodawać pewne urozmaicenia. Najpierw pojawił się Puff, czyli dziecko Wandy i Cosmo. Odcinek, w którym został przedstawiony, wspominam stosunkowo dobrze i zabawny był ten plot twist, gdy okazało się, że to Cosmo był w ciąży, a nie Wanda. Wiele osób uważa, że pojawienie się Puffa było początkiem końca. Szczerze mówiąc, na początku całkiem lubiłem Puffa, jednak z biegiem czasu jego obecność wydawała się co najmniej zbędna. Nie wnosił on zasadniczo nic do odcinków, a zabawne momenty zaczęły opierać się na tym samym. I nie jest to dziwne, zważywszy, że nie potrafił mówić. Puff tym samym nie był ani irytujący, ani specjalnie potrzebny, on po prostu był. Nie możemy jednak tego samego powiedzieć o Sparky. W 9. sezonie twórcy wpadli na pomysł, aby dać Timmy'emu wróżkowego psa. Chciałbym zapytać, Dlaczego? Jestem w stanie zrozumieć próbę dodania czegoś nowego, ale pies, będący do tego tak niezwykle irytującym, wydaje się być wymuszony i dodany całkowicie na siłę, aby po prostu było coś nowego. Sparky nie tyle nic nie wnosił do odcinków i ich nie urozmaicał, ale wręcz przeszkadzał. Nie był neutralny jak Puff. Wyobraźcie sobie, że twórcy chyba zdali sobie z tego sprawę, że dodanie gadającego psa nie było trafnym pomysłem, gdyż się go pozbyli. Jakby poważnie, czy to jest Johnny Test? Kompletnie nieudany był także film live action Wróżków Chrzestnych z Drake'em Bellem w roli głównej. W tym okresie popularne stały się pełnometrażowe filmy o postaciach z kreskówek granych przez rzeczywistych aktorów. Twórcy Wróżków także chcieli taki film stworzyć. Wróżkowie Chrzestni dorośli Timmy opowiada o dorosłym 23-letnim Timmym Turnerze, który nadal jest w piątej klasie podstawówki z innymi dziećmi. Kto w ogóle wpadł na ten pomysł? Nie jestem wielkim fanem idei live action, ale to nie jest tutaj z gruntu problemem. Problemem jest okropny pomysł i źle napisany scenariusz. O tyle co zrozumiałbym na przykład dorosłego Timmy'ego czy nastolatka z jego rówieśnikami, to pomysł dorosłego dziecka z dziećmi w szkole jest po prostu zły. Wróżkowie w filmie znikają przez to, że Timmy jest dorosły, ale zamiast pokazać jego radzenie sobie z dorosłym życiem, z codziennością bez tych wróżków, no to nie. Wanda i Kosmo zamieniają się w ludzi i próbują mu wręcz zaszkodzić, a nie pomóc. Chyba nie taka jest idea wróżków chrzestnych? Czy nie powinny one chcieć jak najlepiej dla swojego podopiecznego, nawet jeżeli dla nich jest to niekomfortowe i przykre? Końcowo okazuje się, że Timmy może mieć jednak wróżków, co zaprzecza samej idei kreskówki. Przecież miały być one dla dzieci, które zmagają się z dużymi problemami i szarą codziennością. Zamiast dać widzom odpowiednie przesłanie i wskazać potrzebę wzięcia odpowiedzialności za swoje życie w dorosłości, dostajemy, no właśnie, wyrośnięte dziecko, co jest dodatkowo podkreślone przez dziecięcy ubiór 23-letniego Turnera. Wystarczyło stworzyć film pokazujący, że duże problemy w dzieciństwie, nękanie czy problemy rodzinne Timmy'ego nie przesądzają o jego całym życiu. Ta produkcja nie ma żadnego przesłania, żadnego celu, a dodatkowo przeczy idei wróżków chrzestnych. Film nie pomógł, wręcz zaszkodził, a serial stawał się coraz gorszy. Twórcy niczym tonący łapali się brzytwy, próbując zainteresować odbiorców. Oglądalność cały czas spadała. Jednak porażka w dodaniu absurdalnych wątków i postaci jak Sparkiego nie powstrzymała twórców przed ostatecznym zniszczeniem tej produkcji. Butch Hartman w filmie opublikowanym na YouTube mówi, jak Nickelodeon naciskało na niego w sprawie dodania dziewczynki, damskiej postaci do serialu. Właśnie w ten sposób powstała Chloe, którą przedstawiono w ostatnim, 10. sezonie Wróżków Chrzestnych. Chloe była gwoździem do trumny naszego ukochanego sitcomu. Wszyscy wiedzieli, że zbliża się koniec serialu. 10. sezon miał premierę w 2016 roku. Twórcy uczynili Chloe główną bohaterką, zmienili intro, aby dostosować je pod nią i zaprzeczyli całemu konceptowi wróżków. Dodatkowo już pod sam koniec zmieniono animację na flashową, znacznie łatwiejszą w stworzeniu, przez co niezbyt ładna kreska wróżków stała się jeszcze gorsza.
I nie zrozumcie mnie źle. Nie mam nic przeciwko samemu dodaniu damskiej postaci. Problem polega na tym, że zrobiono to w niezwykle nachalny sposób, tylko po to, aby cokolwiek dodać i uczyniono Chloe, no właśnie, główną, niezwykle irytującą bohaterką. Dodano ją tylko po to, aby jakkolwiek urozmaicić serial, a nie po to, aby rzeczywiście coś do niego wniosło. Postacie wróżków zostały stworzone dla dzieci z wielkimi problemami. Pamiętajmy, że Timmy miał niskie poczucie własnej wartości, był prześladowany w szkole, a sytuacja w domu, lekko mówiąc, nie była najlepsza. Oczywiście nie twierdzę, że Chloe nie miała problemów, jej rodzice spędzali z nią mało czasu i byli dla niej surowi. Jednak koncept niezwykle pewnej siebie dziewczynki, którą uwielbia ten nauczyciel Kraker, niezwykle dobrze uczącej się, zawsze entuzjastycznej, chcącej pomagać innym za pomocą wróżków, wydaje się być zwyczajnie niepasujący i nachalny. Być może twórcy próbowali w ten sposób przedstawić, że osoby, które odnoszą sukcesy, u których z zewnątrz wydawałoby się, że jest wszystko ok, także zmagają się z problemami. Jednak czy aby na pewno potrzebni są wtedy wróżkowie? Samo dodanie tej postaci i całkowita zmiana serialu była też policzkiem dla starszych fanów wróżków. Od teraz bowiem życzenia nie miały na celu pokolorowania szarej rzeczywistości dzieciństwa Timmy'ego czy innych dzieci, a raczej sprawienie jak najwięcej dobra na świecie. Chloe mogła zostać dodana na przykład w jednym odcinku, a później gdzieś tam pojawiać się w tle. Twórcy jednak postanowili inaczej i tym samym w oczach widzów dostatecznie zniszczyli Wróżków Chrzestnych.